Zrobiłeś?
Gdzieś spałeś, dziecioki ci pomalowały, w, jak w rowie spałeś. Te tu z przedszkola szły dzieci takie sześcioletnie i mówi, chodź pomalujemy Radzia. Tak pani powiedziała nauczycielka. Dzie dzieci, chodź cię pomalujemy dzisiaj Radzia na tak zwanego klauna. No i tak pomalowały cię. No mówię ci.
No, no jeszcze klauna.
No dzieci, to był z tego przedszkola, z, z dwójki. No powiedziały, że Radziu to jest dobry model i cię tego pomalowałem. No poważnie. Sama nauczycielka powiedziała, że dzieci, dzisiaj mamy lekcję w terenie. Idziemy pomalować Radzia, bo on leży dzisiaj w rowie po denaturacie. Tak powiedziałem.
Elo?
Ela, no, no właśnie, tak Ela powiedziała, chodźcie dzieci, idziemy w plener, weźcie sobie ten mazaki i tam różne flamastry, pomalujemy.